Jo, siemanko, z tej strony Kitty. Kropka. Jak pamiętacie, robiliśmy ostatnio ten odcineczek, to dzisiaj będzie mój domek.
Siemanko.
Tak, ze mną dzisiaj jest wujek.
<laughs>
Ła, to ten sam odcinek. Co mi się stało?
Poszedłem spać już.
Patrz, co mi się stało.
<laughs>
<laughs>
I Wandula jest postacią wiodącą i będzie mówiła więcej ode mnie, a ja będę spał przez cały odcinek.
E, na twoim odcinku, e, przepraszam, ja więcej mówiłam i tak.
To na tym tym bardziej będzie.
Wchodzę do szopu.
Ja idę do...
Do kuchni ci coś kupię.
O, ja idę do małego łóżka teraz. Zmieszczę się?
Ej, zmie- Ej, a może takie ładne krzesła kupię?
E, o jest, zmieściłem się, zobacz. O, ty, to jest bajka. Ty zobacz, śpię w, w twoim łóżeczku.
Mm.
Jest nieźle, co?
Nie mogę tych pięknych krzeseł.
Dobra, teraz idę spać do dużego, bo tam mnie powyginało.
Mm, za małe jest dla ciebie.
No. Dobra, już się wyspałem. Teraz idę sobie. Usiądę na kanapie. Będę oglądał telewizję. Jak się zmienia kanał w telewizorze?
Ej, ja nie, ty, ty niestety nie możesz na tym telefonie. Ja mogę.
Ojejku, a dlaczego? A to dlaczego?
Bo to nie jest twój dom.
No i to nie mogę kanału zmieniać?
To ja ci zaraz zmienię, spoko.
Dobra, czekam.
Już wychodzę. No cześć, jestem tą dziwną postacią.
Kitty kropka przez dwa A, daj, daj. Zmień mi kanał.
Ej.
Ej, nie możesz?
Muszę poczekać, aż mi się załaduje. Sorry, dziecko.
O, siemka.
<laughs> Nareszcie jestem normalna. O, wyłączyłam telewizję.
E.
<laughs>
Hello.
Ja jestem trochę duchem dzisiaj.
Ty, mój, mój, mój zwierzaczek śpi.
A mój nie. Banana.
Co to, jakieś szalona żaba?
To ja idę do kuchni.
A miałeś mi zmienić kanał, hello.
No, na razie te...
Przypomnij...
Ej, a u ciebie to widać jako kanał.
Kitty kropka, przypomnij, szalona żaba u mnie jest.
<laughs>
<laughs> Ale ja mi się już znudziłem, chciał inny kanał niż szaloną żabę.
No dobra, ale mi się coś zepsuło.
Ale co ty masz?
<laughs>
A raczej czego nie masz? O, dostałem końcy.
Ja też. Ja nie dostałam.
Hello, idziemy na shopping.
To musisz iść do swojego domu.
No way.
Co mi się stało?
Nie wiadomo. Siemanko.
To my teraz pracujemy.
Proszę mi zmienić kanał.
Dobra, już rozpracowaliśmy, coś tu się stało.
Proszę mi zmienić kanał.
Proszę, zmieniam ci dziecko.
Dziękuję. A ja mam szaloną żabę cały czas. Hej, ja chcę coś innego.
<laughs>
Ej, zmienię mi kanał natychmiast.
No zmienił.
Ja nie będę oglądał szalonej żaby.
Zmienił.
Szalona żaba mi się znudziła, ja chcę coś innego.
<laughs>
Proszę mi zmienić kanał natychmiast.
A no, <laughs> zmieniłam. Musisz się chyba też, musisz też wyjść z gierki, to zaraz do mnie dołączysz.
Nie.
To wyjdź i do mnie dołącz.
Och ty życiu.
O! Teraz działa.
Dobra, zaraz wracam.
Ja ci tą lodówkę tu jednak przestawię. Za blisko stołu. Bardziej w róg. O, lepiej. Mm, joinujesz?
A jak?
Możemy. Ja chcę czekoladowy. Pychotę zjem czekoladową.
Adam, coś ma? A co tam stoi na stole?
No, postawiłam.
Co to jest?
No, y, kupiłam takie coś, że można robić soki.
A, shaker taki.
Będziemy dzisiaj jeść czekoladowe. Będą w różowych kubkach.
Idę się tepnąć do ciebie.
<laughs> Czy w niebieskich?
Siemanko. O.
Czy mam to zrobić w niebieskich kubkach, czy mogę...
Niebieskie, niebieskie będą ładne.
Ale ja chcę w różowych. No dobra, niech będzie dla ciebie. Poczekaj, ja dla ciebie postawię też.
O, ty...
No weź, to było moje, bo to jest moje krzesło.
Oj, sorki, myślałem, że to moje. Poproszę jeść.
To jest moje krzesło.
Poproszę jeść.
Schodź mi stąd. Ty jesteś tatą, ty mi powinieneś robić jedzenie.
Ale...
Dziś jest poza tym Dzień Dziecka.
Więc dzieci mogą gotować w Dzień Dziecka. <laughs> To jest wasze święto, możecie gotować. Proszę mi zrobić jeść. O, zjem sobie czekoladę. Czekoladowego szejka. Słucham.
Tatuś, a możesz mi przekazać... Ej, wujek, a może w ogóle sprób- kupisz coś w sklepie i spróbujesz mi to przekazać? Powiedzieć ci co?
Nie mogę do sklepu wejść.
Bo musisz y, się tepnąć do swojego domu.
O Jezu Chryste.
Tepnij się do swojego, później się do mnie tepniesz.
Te, tepię się do cha- na chatę.
I ja ci pomogę to zrobić, żeby to dla mnie było, no.
Mówisz? Ale nie wiem, czemu kasę. Ja nie mam kasy chyba tylko tutaj teraz.
Masz. Na tym telefonie masz. To na tym jest mniej. I zobaczę, ile masz tej kasy, okej? No masz. I teraz patrz. Mm. I kupisz coś dla mnie do kuchni, okej?
Mówisz?
I poczekaj, ja ci pokażę, co potrzebuję. I teraz tak. Um, to. Al...
Nie ma hajsu.
Nie, nie da się tego przekazać.
Nie da. I co my teraz zrobimy?
Mhm.
Masz pomysł?
To ty będziesz mógł być mną przez chwilę, a ja tobą.
Ej, coś się u ciebie na telefonie zepsuło. A, bo to jest twój dom, zapomniałam. Po, idź połowić ryby.
Mówisz?
Tak.
Myślisz, że to jest dobry pomysł?
Tak.
Jesteś pewna?
Tak.
Na sto procent?
Tak.
A nie na pięćdziesiąt?
Na więcej.
pięćdziesiąt jeden? A co ty, a co w studni jest?
pięćdziesiąt, ponad dwadzieścia pięć. Ponad dwadzieścia osiem tysięcy procent.
Uuu. Śmiała teza.
Żeby wam się nie nudziło. Chociaż mi się też nudzi. To spróbujemy zastopować. Dobra, wujkowi się lepiej łowi z nagrywarką. Pewnie wam się będzie nudziło, ale to przewincie ten kawałek po prostu, jak nie łowimy.
Wiem, że... Ta. Damy radę. My jesteśmy najlepsze rybaki.
Nie, lepiej nie przewijajcie, będzie nudny dla was wtedy.
Bum. O, teraz znowu trafiam wszystko. No, co rzut, to łowię. Widzisz, przed publiką inaczej się łowi. Mamy to. No nie. Jak ja tak będę łowił, to z głodu padnę. Nic do domu nie kupię. Mamy to!
I sprzedaj te rybki, okej?
No, jak tylko złowię.
Ja trochę pochodzę po mieście.
Dobra.
Pójdę kupić loda.
Ja już mam jeden.
To jest tak naprawdę za darmo, ale...
Ja już mam dwanaście.
dwanaście, a nie... A, weszłam do kogoś domu. Pozwiedzam.
No, ciekawe, zobaczymy jak ma.
Nie zamknął na kłódkę. Udało mi się wejść. Ale ma brzydko. O fuja. Brzydko to urządził.
Brzydko? Nie tak jak my.
Fuja! Nie chcę tego spinać cholera.
O, jak kolorowo.
Aż bolą oczy.
Aha.
Łazienka, fuja.
Trochę ta, trochę słabo, co?
Tepam się do swojego.
Trochę słabo, co?
No. Gadaj dużo.
Gadam, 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 łowię ryby, już mam osiemnaście.
Dobra, ja po... A to jest mój odcinek, bo ja powinnam więcej.
No właśnie, to proszę.
No, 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 no.
O, mam dziewiętnaście rybek.
Mi się aż plącze język.
Z...
Dobra, jeszcze jedną zławię, okej.
Mamy to. Idziemy je przehandlować.
Dobra, i się zamieniamy, możemy już się zamienić.
Dobra.
Masz.
Trzymaj.
To ja już idę je sprzedać.
Czekaj, Wandulek, wyjdę na chwilę.
Dwa sekundy.
Czemu, i wy, czemu musisz?
Dobra, kończ.
Jeszcze tą chwileczkę. Tak mało zostało.
Bo trzeba się szykować do spania. Boże drogi, pierdolę. Ty weź, rusz tyłek, chodź tu też pomóc trochę, no. Miski, talerze. Halo, halo.
Dobra, mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodoba, bo już kończymy. Koci- kończymy odcineczek. Zaraz, więc jeszcze tylko zrobimy. Nie tu.
A gdzie on był?
Widzimy się w kolejnym odcineczku na moim kanale. Pa, pa!